Mam dość rozmawiania o wirusie. Mam dość nudnego kontentu wszędzie. Mam dość durnego Facebooka. Mam dość kretyńskiego Instagrama. Mam dość tego, że przeglądam Instagramy dziewczyn, których nie cierpię. Mam dość ładnych blondynek, mam dość śliskich brunetów, cwaniakujących mężczyzn. Mam dość pokazywania na rzekomo feministycznych Instagramach tylko kobiet w kanonie, szczupłych blondynek, których samych w sobie mam dość, co nie jest ich winą, tylko winą kultury promującej jeden określony typ urody. Mam dość celebracji płci jako głównego ludzkiego określnika w obecnym feminizmie, który silnie promuje binarność, jedynie utrwalającą międzyosobowe tożsamościowe podziały. Mam dość małych dzieci. Mam dość rodzin z dziećmi. Mam dość nerwowych, wystraszonych matek. Mam dość głośnych, rubasznych ojców. Mam dość kultury rozpłodu zachęcającej do rozmnażania. Mam dość kultu młodości. Mam dość polskiego katolicyzmu. Mam dość kultu mięsa. Mam dość alkoholu. Mam dość papierosów. Mam dość lęku przed narkotykami, straszenia nimi przez osoby kompletnie bez wiedzy na ich temat. Mam dość martwego naskórka. Mam dość brzydkich tatuaży. Mam dość pretensjonalnych, nadętych pism o sztuce. Mam dość kolorowych, empatycznych, glutowatych prac w sztuce. Mam dość formalnej niezgrabności. Mam dość konceptualnej słabizny. Mam dość ilustratorek tworzących w stylu infantylnym. Mam dość grafików kopiujących jeden od drugiego, świadomie lub nie, jaskrawe, krzywe designy. Mam dość malarek i malarzy trzymających się archaicznego medium. Mam dość sztuki queerowej polegającej na cekinach, malowaniu twarzy i paznokci, noszeniu obcasów i celebrowaniu swojego naturalnego owłosienia. Mam dość sztuki partycypacyjnej robiącej ze sztuki integracyjną świetlicę. Mam dość aktywizmu w sztuce. Mam dość sztuki autotematycznej. Mam dość sztuki autoterapeutycznej. Mam dość romantyzowania chorób psychicznych. Mam dość romantyzowania artystów i wpisywania ich w jakąś nieprawdziwą narrację, w której wybrzmiewa jeszcze echo z epoki romantyzmu. Mam dość bezradności. Mam dość cichej zgody. Mam dość sztucznych uśmiechów. Mam dość dobrych relacji z osobami, które ma się w dupie. Mam dość nieśmiałości. Mam dość poprawności. Mam dość skromności. Mam dość kompromisów. Mam dość uciszania w sobie złości. Mam dość użalania się nad sobą. Mam dość pobłażania sobie. Mam dość powtarzalności. Mam dość usprawiedliwień. Mam dość mainstreamu. Mam dość rzeczy modnych. A najbardziej to mam dość struktur hierarchicznych.